Właśnie zaliczył ponad na piątym. A piątą próbę kończą duet Maciej Sieńczuk, Maciej Barańczyk. Tymczasem na punkcie startowym gotowy do startu już Jakub Sik z Kamilem Lewandowskim. Panowie gotowi, zwarci, machają, pozdrawiają. Mam nadzieję, że i ten przejazd pójdzie fantastycznie. Jakuba jazda zdecydowanie efektowna. Mam nadzieję, że będzie również i efektywna. Mi na pewno każdy z tych przejazdów się bardzo, bardzo podoba.
W sensie Kaczęta jedzie w
I zameldowali się już na Świerkowej.
Kaczęta. Ale temat.
Adam Rybołowicz, Kacper Zieliński, MG Sports, Motorsport.
Dobra, kończ.